W tym filmie pokażę Ci, jak wytrenować prostą sieć neuronową, która będzie realizowała tak naprawdę funkcję liniową ax plus b. I do tego wygenerujemy sobie dane, całość wytrenujemy w TensorFlow dwa, czyli w Kerasie, wykorzystując bibliotekę Keras, która jest częścią TensorFlow. I jedźmy. Zrobimy to wszystko w Colabie. Colab to jest darmowa rzecz od Google, która pozwala nam wykorzystywać maszyny googlowskie z serwerowni Google Cloud w celu na przykład trenowania sieci neuronowych, robienia eksperymentów. Maszyny, do maszyn mamy dostęp przez dwadzieścia cztery godziny, potem maszyna jest ubijana, ona może być ubita wcześniej, nie mamy gwarancji, że te dwadzieścia cztery godziny będziemy mieli dostęp. Także nie jest to przydatne, jeżeli chcemy coś wytrenować przez dłuższy czas. Wejdźmy sobie na stronę Google Colab, wyszukujemy Colab i po kliknięciu pojawia nam się zachęta, żeby stworzyć nowy notebook. To oczywiście się dzieje tylko wtedy, gdy mamy konto Google. Jeżeli nie mamy, no to niestety nie, po, nie podziałamy tutaj. Naszą przygodę zaczniemy od zaimportowania TensorFlow as F. Domyślne zachowanie jest takie, że teraz włącza się właśnie maszyna, jest inicjowane środowisko i wiemy już, że TensorFlow się wczytało. Domyślne środowisko nie wykorzystuje karty graficznej, więc to możemy zmienić w konfiguracji, wybierając, u, wybierając akcelerator G P U. Zapisujemy, wtedy maszyna się znowu restartuje, bo to musi się maszyna zmienić na inną i za chwileczkę znowu będzie trzeba uruchomić tę pierwszą komórkę. Można było od tego zacząć oczywiście. W przypadku, kiedy kopiujemy notebook, to wtedy od razu mamy yy, tak, to, co było ustawione. Uruchamiamy pierwszą komórkę, to się już od razu drugą tutaj przygotuję. Zdefiniujmy sobie funkcję, którą chcielibyśmy zrealizować za pomocą sieci neuronowej, czyli wygenerujmy nasze dane. Niech naszymi danymi będzie, niech to będzie funkcja f od x, która będzie wyglądała, nie wiem, trzy razy x plus może minus, nie wiem, jeden. I teraz wygenerujmy sobie dane. Zróbmy sobie coś takiego jak x-y nasze. Żeby wykona-, żeby zrobić te x-y, wykorzystamy bibliotekę NumPy, która pozwoli nam wygenerować od razu całą listę. Wykorzystamy do tego funkcję arange i niech to będą liczby od powiedzmy minus dwóch do dwóch co jedną dziesiątą. Możemy to od razu wyprintować. Nasze x-y wyglądają w ten sposób. Można by powiedzieć, niekorzystnie jest to zaprezentowane, natomiast widzimy, że są to liczby między minus dwa a plus dwa. Wygenerujmy sobie teraz dla tych naszych x-ów y. Może zrobimy to w ten sposób, że to będzie f od podkreślnik for podkreślnik in x. I to powinno nam wygenerować listę. My niekoniecznie chcemy listę, więc powinniśmy to od razu zamienić na, na macierz numpy'ową, ale to za chwileczkę zrobimy. Widzimy wartości minus siedem, minus sześć i siedem, minus sześć i cztery i tak dalej. Trudno powiedzieć, czy to są dobre wartości, natomiast wierzę, że ta funkcja zadziałała. Tutaj od razu oprawmy to sobie w N P array i cyk. O, i teraz te wyniki są lepiej zaprezentowane niż w poprzednim przypadku.
Dobrze, czyli mamy już nasze dane. To są nasze dane do uczenia sieci neuronowej. I teraz, jeśli się spodziewasz, to wystarczy nam prosty model, który będzie miał dwa parametry. I tym, tymi parametrami będzie a i b, te wartości trzy i minus jeden, które są wpisane w definicji funkcji. Owszem, możemy coś takiego przygotować i właśnie to zrobimy. Wiemy, że ten model się dostosuje do, idealnie do tych danych i nie powinien robić błędów także poza naszym zakresem, poza zakresem minus dwa do dwa. Jeżeli te wartości będą dobrze dobrane, to powinno to działać nawet dla wartości wejściowej sto. Tak się dzieje tylko w przypadku, kiedy mamy model idealnie dobrany, czyli nigdy w rzeczywistych przypadkach. Natomiast tutaj możemy sobie na to pozwolić. Stwórzmy sobie model naszej sieci neuronowej. Wykorzystamy do tego A P I sekwencyjne w Kerasie. Keras tf kropka keras kropka models kropka sequential. Enter. I tutaj możemy podać listę, listę naszych warstw. Można to zrobić również inaczej, tworząc po prostu model, a potem dodając warstwy do niego. Natomiast my teraz sobie skorzystamy w ten sposób. Mamy prosty model. tf kropka keras kropka layers kropka dense. I tu od razu wstawimy jedną warstwę. To będzie nasza warstwa wyjściowa, która będzie miała jedną wartość, przepraszam, jeden neuron, czyli jedną wartość wyjściową. To, co zawsze musimy podać, definiując sieć neuronową, to jest input shape, czyli rozmiar wejścia naszej warstwy pierwszej. W pierwszej warstwie jest to niezbędne, następne warstwy mają automatycznie dobierane wejście na podstawie po prostu tego, co było wcześniej. Mamy model. Wykonajmy sobie coś takiego jak model summary. To nam wyświetli, ile mamy parametrów w naszej sieci. Parametrów, czyli wag. Widzimy, że tutaj powstał jakiś błąd. Klasyczny błąd w przypadku jednego parametru. Jeżeli wpiszemy jedynkę w nawiasie, to nie jest to lista, nie jest to tuple. Jest to po prostu pojedyncza liczba. Trzeba dopisać przecinek, wtedy powstaje tuple, a tuple jest poprawnym formatem parametru input shape. I teraz zobaczymy, że model się stworzy i wyświetli nam się summary. I widzimy liczbę parametrów, czyli liczbę naszych wag. Uwaga na słowo parametry, bo często mówimy też o parametrach jako o hiperparametrach procesu uczenia, czyli na przykład learning rate i inne właśnie para-, parametry, hiperparametry, uwaga. Więc tutaj jest to nazwane parametrami, są to wagi sieci neuronowej. To są rzeczy, które są dobierane w optymalizacji. Jeżeli nie wpisaliśmy żadnej funkcji aktywacji w warstwie dense, domyślnie funkcja aktywacji jest liniowa, co jest dla nas idealne, bo ma to być bez zniekształceń, po prostu dobrane dwie liczby i w ten sposób mamy uzyskać wyniki i to takie idealne. To, co teraz możemy zrobić, to, to co wręcz musimy zrobić, to skompilować nasz model. Model trzeba skompilować przed uruchomieniem, a kompilacja modelu polega na podaniu funkcji loss, która będzie wykorzystana. My wykorzystamy sobie błąd średniokwadratowy, czyli mean square error, M S E, i jeszcze dodatkowo musimy podać optymalizator. I jako optymalizator wybierzemy sobie Adama. Adam jest domyślnym wyborem dla nas, czego byśmy nie robili. Kompilujemy nasz model, tutaj nie pojawi się żaden output, o ile nie zrobimy błędu.
I teraz możemy zrobić już model kropka fit, czyli wytrenować naszą sieć neuronową. To już jest ten moment. I tutaj robimy prostą rzecz. Podajemy nasze x, nasze y. My sobie możemy jeszcze podać wielkość batcha, batch size. Domyślnie, jak widzimy, batch size jest... A, nie jest zdefiniowany, to możemy nie pisać. To pew-, to pewnie będzie po całej epoce szło. Możemy sprawdzić w dokumentacji. Wpiszmy sobie liczbę epok. Liczbę epok na przykład sto. I już. Trenujemy. Wykorzystanie karty graficznej być może jest tutaj lekką przesadą. Można było to zrobić bez, natomiast chyba przyzwyczajenie. Widzimy, że ten błąd średniokwadratowy w ogóle się nie zmienia przez te nasze sto epok. Mamy tutaj około piętnastu. O czym to może świadczyć? O czym, o tym może świadczyć, że hiperparametry procesu uczenia, czyli nasz learning rate, krok uczenia jest niedobrany prawidłowo, bo wykorzystujemy obecnie domyślny dla optymalizatora Adam, który zdaje się to jest jeden M minus trzy, cztery M minus trzy. Trzeba zobaczyć w dokumentacji, tam jest wszystko doskonale opisane. Więc zdefiniujmy sobie optymalizator Adam z parametrem learning rate, który wskażemy na większy. Widzimy, że możemy wybrać różne optymalizatory z T F Keras Optimizers. My wybieramy Adama i wpisujemy learning rate równa się na przykład zero, niech będzie zero przecinek jeden. To jest dość duży learning rate, normalnie byśmy tego nie robili, natomiast nasz problem jest trywialny i raczej nie oczekujemy, że tutaj coś się zepsuje. I widzimy, że nasz ler-, nasz loss spadł aż do jeden do minus ósmej, do minus dziewiątej. Tutaj ten trening nie rozpoczął się od zera, bo rozpoczął się od ostatniej wartości i żeby zrobić to prawidłowo, powinniśmy jeszcze raz zainicjować model, jeszcze raz go stworzyć, jeszcze raz go skompilować i jeszcze raz zrobić, uruchomić funkcję fit, bo my w ten sposób teraz to, co zrobiliśmy, to my dotrenowaliśmy tamten model, wcześniej wytrenowany, w ten oto sposób. Zobaczmy teraz, jak wyglądają predykcje naszej sieci. Model kropka predict x. I tu wpiszemy sobie zmienną na przykład preds, jak predictions. I od razu możemy sobie to wyprintować, ale przydałoby się też wyprintować, jak powinny wyglądać nasze y, więc może wyprintujmy y, a następnie predykcję. Widzimy, że pierwsza wartość to jest minus siedem, tutaj jest jakiś nieduży błąd. Całkiem to wygląda w porządku. Moglibyśmy to jeszcze zrobić flatten na tych danych, które uzyskujemy z predykcji, żeby mieć to po prostu w jednym, w jednym wektorze. O, i teraz widzimy, że ostatnia wartość cztery siedem, pierwsza wartość siedem, minus siedem znaczy i wygląda to całkiem, całkiem ok. Można by się pokusić, żeby dotrenować ten model dokładniej, natomiast przejdźmy od razu do testu poza dziedziną, którą mieliśmy w naszym zbiorze uczącym. Tak jak widzieliśmy, nasz zbiór uczący był zdefiniowany jako jako x między minus dwa a plus dwa. Więc my teraz możemy sobie zrobić zbiór xtest, który będzie od minus na przykład, a niech będzie minus sto do plus sto, co jeden. I my tutaj sobie zrobimy y-test dla wszystkich x-testów. I to samo powinniśmy wy, wypisać. Zobaczmy. Mamy x-y, dla minus stu uzyskujemy wartość minus trzysta jeden, dla plus dziewięćdziesiąt dziewięć uzyskujemy wartość dwieście dziewięćdziesiąt sześć. W porządku. I teraz zobaczmy, jak wyglądają nasze predykcje dla liczb z tego zakresu. Model. A, y, pred test zrobimy sobie. Model kropka predict i tu podamy nasze xtest. I teraz wyprintujmy sobie jeszcze raz yy, nasze y testowe, takie jak powinny być, i wyprintujmy sobie nasze predykcje testowe. I uwaga, oho, yy, zróbmy jeszcze flatten, bo troszeczkę się to nie mieści na ekranie. Flatten, ok, cyk. I widzimy, minus trzysta jeden, błąd jest tutaj jakiś tam na drugim miejscu po przecinku. Dla ostatniej wartości dwieście dziewięćdziesiąt sześć my otrzymujemy dwieście dziewięćdziesiąt sześć przecinek zero jedenaście. Więc widzimy, że te błędy są dość małe, więc to, jest, to wygląda całkiem, całkiem ok. W ten oto sposób udało nam się wytrenować sieć neuronową w bardzo krótkim czasie i uzyskać nawet dobre wyniki. Tym bardziej, że nasz zbiór uczący i zbiór walidacyjny, testowy był dość prosty, natomiast dostosowaliśmy naszą sieć do naszego problemu. Wiemy natomiast, w jaki sposób postępować, jeżeli mamy przygotować model i go wytrenować, jeśli chodzi o po prostu kolejne kroki, gdzie przygotowujemy dane, przygotowujemy architekturę sieci, kompilujemy model i uruchamiamy trening, a następnie możemy zrobić predykcję, przetestować, możemy również zrobić ewaluację. Mam nadzieję, że podobał Ci się ten film i zapraszam Cię na kolejne. Mam nadzieję, że one się pojawią tutaj. Na pewno zapraszam na Instagrama, gdzie codziennie obecnie odbywają się codzienne trzydzieści Dev Stories, gdzie możesz usłyszeć właśnie o ciekawych zastosowaniach deep learningu, tudzież o po prostu teorii i praktyce, ostatnio częściej praktyce z uwagi na ankiety, wyniki ankiet, natomiast zobaczymy, jak to się rozwinie. Dzięki za oglądanie i mam nadzieję, że już w następnym odcinku, jeżeli powstanie tutaj, będziemy już zajmować się obrazami, bo na analizie obrazu chciałbym się skupić w kolejnych filmach. Dzięki.